Jesteś ciągle zmęczony, osłabiony, szybciej się męczysz, miewasz zawroty bądź przewlekłe bóle głowy i problemy z koncentracją, a także kołotania serca i duszności. To może być niedobór żelaza. Ale czy wiesz, że prawidłowe stężenie żelaza w surowicy wcale nie wyklucza jego niedoboru w organizmie? Jak sprawdzić, czy Twój poziom żelaza jest w normie? Zacznijmy od tego, że żelazo jest nam niezbędne do wzrostu i rozwoju, a nawet produkcji niektórych hormonów, w tym hormonów tarczycy. Żelazo wspomaga proces regeneracji tkanek, a także prawidłowe funkcjonowanie układu odpornościowego czy nerwowego. No ale nasz organizm nie jest w stanie samodzielnie go wytworzyć. Twoje ciało wykorzystuje żelazo do wytwarzania hemoglobiny, białka w czerwonych krwinkach, które przenosi tlen z płuc do wszystkich części ciała, a także do wytwarzania mioglobiny, białka dostarczającego tlen do mięśni. Ilość żelaza, której potrzebujesz każdego dnia, zależy od Twojego wieku, płci czy stylu życia. Żelazo występuje w wielu produktach spożywczych, a także jest dodawane do niektórych produktów jako wzbogacenie go o właśnie żelazo. Warto podkreślić, że w żywności możemy spotkać żelazo hemowe, które występuje tylko w produktach odzwierzęcych, oraz żelazo niehemowe, które znajduje się w produktach roślinnych i jest słabiej przyswajalne przez nasz organizm, choć są naturalne sposoby, aby nieco jego wchłanianie poprawić, jak na przykład dodatek witaminy C do posiłków zawierających właśnie żelazo niehemowe. Osoby, które mają zwiększone zapotrzebowanie na żelazo, to m.in. nastoletnie dziewczyny i kobiety z obfitymi miesiączkami, kobiety w ciąży czy aktywni dawcy krwi. Na poziom żelaza uwagę powinny zwrócić również osoby z nowotworami, z zaburzeniami żołądkowo-jelitowymi czy z niewydolnością serca. Początkowo pewnie nie zauważysz, że dostarczasz zbyt małą ilość żelaza. Organizm będzie na początku wykorzystywać swoje zgromadzone żelazo, które jest w mięśniach, wątrobie, śledzionie czy szpiku kostnym. Ale kiedy poziom żelaza tego przechowywanego w organizmie spada, pojawia się niedokrwistość z niedoboru żelaza. Czerwone krwinki stają się mniejsze i zawierają mniej hemoglobiny. W konsekwencji krew przenosi mniej tlenu z płuc po całym ciele. Niedokrwistość, czyli anemia, może być również wynikiem niskiego poziomu witaminy B12 lub kwasu foliowego w organizmie i wtedy mówimy o niedokrwistości megaloblastycznej. Wyróżniamy również kilka innych rodzajów niedokrwistości, ale dziś skupimy się właśnie na tej wynikającej z niedoboru żelaza. Objawy niedokrwistości z niedoboru żelaza to zaburzenia pracy przewodu pokarmowego, osłabienie, zmęczenie, brak energii oraz problemy z koncentracją i pamięcią. Ponadto osoby z niedokrwistością, właśnie z niedoboru żelaza, są mniej zdolne do pracy, ćwiczeń fizycznych, a także do zwalczania infekcji czy kontrolowania temperatury ciała. Dzieci z niedokrwistością z niedoboru żelaza mogą mieć na przykład trudności w nauce. Jak sprawdzić, czy to Ciebie właśnie dotyczy problem niskiego poziomu żelaza we krwi?
Aby to sprawdzić, lekarz powinien zlecić Ci badanie poziomu, i tu Cię pewnie zaskoczy, bo nie żelazo mam na myśli, choć to też warto sprawdzić, ale należy ocenić przede wszystkim poziom ferrytyny. Ferrytyna daje nam informację o ilości żelaza zmagazynowanego w naszym organizmie, co może dać lekarzowi ogólny obraz poziomu żelaza w organizmie. Ferrytyna to nie jest to samo co żelazo. Ferrytyna jest białkiem, które przechowuje żelazo i uwalnia je, gdy organizm tego potrzebuje. Można więc określić ją jako magazyn żelaza. Największe stężenia ferrytyny występują zazwyczaj w komórkach wątroby, czyli hepatocytach i komórkach układu odpornościowego. Ferrytyna jest przechowywana w komórkach organizmu, dopóki nie zwiększy się w organizmie zapotrzebowanie na większą ilość czerwonych krwinek. Organizm zasygnalizuje komórkom uwolnienie ferrytyny, która to z kolei zwiąże się z inną substancją zwaną transferyną. Transferyna z kolei jest białkiem, które łączy się z ferrytyną, aby przetransportować ją do miejsca, w którym powstają nowe czerwone krwinki. Tak więc jeśli ferrytyna to nasz magazyn żelaza w organizmie, to transferyna jest jego taksówką z magazynu do szpiku kostnego. Produkcja transferyny jest uzależniona od zapasów żelaza. Gdy zapasy są zbyt małe, produkowane jest więcej transferyny. Z kolei im więcej ferrytyny we krwi, tym więcej żelaza ma Twoje ciało. Jeśli nie masz wystarczającej ilości ferrytyny, Twoje zapasy żelaza mogą się szybko wyczerpać i możesz doświadczyć objawów anemii. Naukowcy sugerują również, że objawy anemii mogą wystąpić pomimo wyników badań w tak zwanej normie, czyli pomimo prawidłowego poziomu hemoglobiny i odpowiedniej morfologii krwi. Bo to właśnie ferrytyna w ilości poniżej 30 mikrogramów na litr jest najbardziej czułym i specyficznym wskaźnikiem niedoboru żelaza, chociaż i tu lekarz musi wziąć pod uwagę inne dodatkowe czynniki. Przy określaniu poziomu żelaza ważne jest, aby nie opierać się tylko na pojedynczych wynikach badań krwi, ale uwzględniać cały obraz, całą historię danej osoby i przede wszystkim też historię utraty krwi danej osoby przez całe życie. Na przykład obfite miesiączki, przebyte ciąży, oddawanie krwi, wypadki, operacje czy celiakię, która w praktyce dietetycznej okazuje się często ukrytą i niezdiagnozowaną pierwotną przyczyną permanentnie niskiego poziomu żelaza we krwi i anemii doświadczanych nawet przez całe życie. Poza tym należy wziąć pod uwagę zanikowe zapalenie błony śluzowej żołądka bądź przyjmowanie leków ograniczających wydzielanie kwasu solnego w żołądku, co również może być przyczyną niedokrwistości z niedoboru żelaza. Niedokrwistość z niedoboru żelaza, czyli sytuacja, gdzie bierze się pod uwagę niski poziom hemoglobiny, jest późnym objawem niedoboru żelaza. Około 10-20% miesiączkujących kobiet ma niedobór żelaza, a 3 do 5% z nich ma niedokrwistość. Niedokrwistość może często przebiegać bezobjawowo i może nie zostać zdiagnozowana przez długi czas. Dlatego stężenie ferrytyny w surowicy poniżej 30 mikrogramów na litr jest najbardziej czułym specyficznym testem, który powinien być używany do identyfikacji niedoboru żelaza. Jednak często w laboratoriach czy na naszych wynikach, które otrzymujemy, wynikach badań krwi, często ten zakres normy Dolny jest ustawiony na 10 do 20 mikrogramów na litr, co może dawać mylne wrażenie wyniku w normie, mimo iż już występują objawy niedoboru żelaza. W publikacji z 2018 roku możemy przeczytać, że pacjenci z prawdziwą niedokrwistością z niedoboru żelaza mogą mieć stężenie ferrytyny w surowicy już bliskie 50 mikrogramów na litr, co dalej u nas jest uważane jako norma. Co ciekawe, poziom ferrytyny poniżej 50 mikrogramów na litr często powiązany jest z wypadaniem włosów u kobiet, co wielokrotnie sprawdzało się w mojej dietetycznej praktyce pracy z podopiecznymi. Niedobór żelaza w przypadku osoby z zespołem niespokojnych nóg powinien z kolei być uznawany, kiedy stężenie ferrytyny wynosi poniżej 75 mikrogramów na litr. Z kolei niedobór żelaza u pacjentów z niewydolnością serca, który pogarsza ich jakość życia, mimo że nie zostali zdiagnozowani z anemią, w ich sytuacji niedobór żelaza powinno się już uwzględniać, biorąc pod uwagę wynik poniżej 100 mikrogramów na litr ferrytyny. To są oczywiście ciekawostki, ale to tylko pokazuje, jak bardzo indywidualna powinna być diagnostyka w kontekście niedoboru żelaza i niedokrwistości i jak wiele czynników ma tu znaczenie. Jest takie powiedzenie, że leczy się nie badania krwi, ale ludzi, którzy poza jednorazowym wynikiem badań, tych badań krwi, mają swoją historię choroby czy swój styl życia, który mógł wpłynąć na to chociażby jednorazowy wynik badania. Dlatego zamiast diagnozować się na forach internetowych czy na Facebooku, zawsze pamiętaj, aby iść do lekarza z wynikami badań, bo to on jest od stawiania diagnozy. Suplementacja żelaza na własną rękę jest niewskazana i sama odradzam takie kombinacje moim podopiecznym, ponieważ suplementy żelaza mogą wchodzić w interakcję z lekami, jak i innymi suplementami diety, zarówno utrudniając działanie leków, jak i utrudniając wchłanianie żelaza. Suplementacja żelazem, moim zdaniem, powinna być wprowadzana przez lekarza, ale poza tym warto oczywiście spróbować dotrzeć do przyczyn niskiego poziomu żelaza, do pierwotnych przyczyn, dlaczego ten niedobór żelaza w ogóle wystąpił, a tych przyczyn może być co najmniej kilka, o czym opowiem Ci w kolejnym odcinku. Według pracy z 2018 roku terapia żelazem powinna być monitorowana przez lekarza poprzez wielokrotne oznaczanie ferrytyny z docelowym stężeniem ferrytyny powyżej 100 mikrogramów na litr i taka terapia powinna być prowadzona do ustąpienia objawów. Z kolei po przerwaniu tego leczenia żelazem należy oznaczyć stężenie ferrytyny w surowicy, aby upewnić się, że jej poziom pozostaje stabilny, a objawy już nie występują. Zasubskrybuj koniecznie ten kanał, bo już w kolejnym odcinku powiem Ci o tym, jakie są ważne czynniki, które możesz wprowadzić do swojego życia, diety i suplementacji, aby poprawić poziom żelaza w organizmie i poziom ferrytyny we krwi, ale wcale nie mam na myśli jedzenia wątróbki czy suplementacji żelazem. Koniecznie kliknij w dzwoneczek i bądź na bieżąco. Do usłyszenia już niebawem. Zapraszam.